Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Jak widzimy na pierwszym planie mamy Wojtasa, który teraz szczęśliwie przemierza stepy <laughs> razem ze swoimi dziewczynami. Wczoraj miał przeprowadzkę wieczorem. Gdzieś tam jest trzecia lożka. I tu nie widzę. No, także tutaj mają już swój wybieg gotowy. Chyba widać wyraźnie. Ja nie bardzo widzę monitor, bo słońce świeci. Także tu jest płotek, tu jest drugi płotek. I dosyć dużo miejsca jak na cztery świnki tutaj mają. Dosyć szybko się zaaklimatyzowały świneczki, jak widzicie. <clears throat> Wszyscy się pytają, gdzie są pozostałe trzy świnki. No, trzy świnki pozostałe, wspominałem, trafiły z powrotem do Wojtka. Gdyż one się wszystkie wyprosiły. <clears throat> Przepraszam. Ale straciły swoje potomstwo. Nie z ich winy. Nie z ich winy straciły swoje potomstwo, tylko po prostu z winy hodowcy. No. Tak, jego wina. <laughs> Jego wina i koniec w tym temacie. Aczkolwiek zbiorę się jeszcze za kilka dni i w końcu podejdę do tego tematu i Wam wszystko tutaj wyjaśnię, opowiem, wytłumaczę, co to się stanęło się, że po prostu trzy maciory <clears throat> z 9 trafiły ponownie do knura, mimo że się wyprosiły. Co się stało, jak do tego doszło, jakie błędy hodowca popełnił i tak dalej, i tak dalej. Winy świń w tym nie ma, no może poza jednym drobnym szczególikiem, ale o tym później. <clears throat> To jest bardzo ważny aspekt hodowli pastwiskowej świń i po prostu chcąc ten sposób hodowli promować, tym bardziej, że no tam te śmieszniaste przepisy są, no są jakie są, ale to do ogarnięcia nie sprawia to jakichś wielkich trudności. Chcąc zachęcać ludzi właśnie do tego, żeby te własne świnie zaczynali kupywać, hodować. O, prądzik. <laughs> Oj, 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 prądzik, a to niedobry prądzik, no. <clears throat> <clears throat> Chcąc, żeby no, propagować to wśród ludzi, żeby po prostu hodowali własne zwierzęta w celu pozyskania własnego mięsa jagnięcego, wieprzowego. No z jagnięciną to nie jest problem, bo tutaj żadnych w zasadzie przepisów nie ma, oprócz dobrostanowych tak naprawdę. No jeżeli chodzi <laughs> o świnie, to no to jest troszeczkę tego, ale nie jest to jakieś bardzo mocno skomplikowane, nie stanowi to problemu. Da radę to obejść, znaczy obejść, da radę się dostosować. No i chcąc być uczciwym, należy po prostu wszystkie te... Wojtuś, co tam, też masz focha na mnie, prądem dostał i <laughs> nie chce się dać głaskać. <clears throat> Chcąc być po prostu uczciwym, rzetelnie, sumiennie przekazywać tą wiedzę i informacje dla Was, przyszłych hodowców być może, hobbystów, wiedzę, która pomoże Wam po prostu nie popełniać błędów. Unikniecie po prostu przykrych niespodzianek i strat, i finansowych, i moralnych, że tak powiem, bo jednak każdy upadek w hodowli, w takiej małej hodowli przydomowej, bo tam nie mówię o przemyśle, gdzie tam po prostu ludzie chodzą do pracy i nie przywiązują się do tego. Ale tutaj w momencie, kiedy masz takie małe rodzinne, domowe gospodarstwo, może to być 20 arów, może być pół hektara, i to też jest gospodarstwo po prostu, to w zależności co robimy, tak. Jeżeli bierzemy się za ogarnianie tej półhektarówki, czy półhektarowego sadu po prostu i chcemy tam trzymać owce, świnie, kury i kaczki i gęsi, no to spoko, no to wtedy już jesteście rolnikami, gospodarzami, no wiadomo, że ten rolnik po sąsiedzku, co ma 100 hektarów, to będzie się tam, no on by to nazwał inaczej, tak to powiem. <laughs> No ale nie zmienia to faktu, iż jesteście hodowcami, a jako hodowcy możecie po prostu się utożsamiać z byciem rolnikiem. Ale zdobywanie wiedzy tutaj, no nic z Was nie zwalnia z obowiązku zdobywania wiedzy, aby tym zwierzętom żyło się u Was dobrze. Coraz więcej jest zainteresowania kupnem prosiaczków, ludzie się zaczynają odważać. Jeżeli chodzi o owce, to z tym to w ogóle nie ma problemu, bo wszystkie owce, jeżeli chodzi o jarki, są sprzedawane tak naprawdę. Jeżeli chodzi o baranki, to ja tu tylko 1/4 sprzedaję, dlatego żeby po prostu mieć swój materiał rzeźny. No bo po to to hoduję.
Więc tutaj też wszystko ładnie, pięknie się zgrywa. Ja hoduję dla osób, które nie mają możliwości hodowania tego samemu, aczkolwiek są zainteresowani właśnie pozyskaniem mięsa właśnie z takiego źródła, jakim jest nasza biofarma. Takiego właśnie z gospodarstwa ekologiczno-regeneratywno-permakulturowego, tak, gdzie tam ten obieg materii mamy po prostu zamknięty i na jednym z pierwszych miejsc mamy na uwadze właśnie dobro zwierząt. Także wracając do głównego wątku, chcąc być uczciwym i rzetelnie przekazywać tą wiedzę ludziom, którzy chcieliby zainteresować się taką hodowlą, jedną, dwie, trzy świnki właśnie na taki system, można powiedzieć, jaki się obserwuje bardzo często, gęsto na amerykańskim YouTubie, gdzie tam właśnie są brane 2, 3 prosiaczki i za jakiś czas na kolejne 2, 3 prosiaczki i bardzo często one są trzymane nie na takim wolnym wybiegu, ale właśnie w takich przenośnych okólniczkach metalowych albo stałych, po to, ażeby po prostu mieć też obornik, bo to jest też ważne, tak? Takie małe, rodzinne gospodarstwa utrzymują właśnie swoje zwierzęta na mięso, na mleko i chcą mieć ten obornik od tych zwierząt po to, żeby właśnie zasilać swoje ogródki, tak? To jest bardzo częste, bardzo często jest to ze sobą powiązane. Także no, systemy chowu są różne. No ale, tak jak mówię, chcąc być rzetelnym, Wojtuś to lubi, jak go drapać. Zobaczcie, co on robi. <laughs> Wojtek, tak. Chcąc być rzetelnym, trzeba wszystkie informacje Wam przekazać, tak żebyście Wy mieli jak największy wgląd do tego, jak taka hodowla powinna wyglądać, a żeby nie popełniać błędów. Co, za krótko? O, się rozbestwił i tylko by go głaskać i głaskać. Tak, żebyście po prostu nie popełniali tych błędów, żebyście ich uniknęli, żebyście się nie bali wziąć, kupić tych zwierząt, no i po prostu hodować, tak? Utrzymywać je dla siebie i dla rodziny. No bo niestety jakość tego, co mamy w sklepach, dla wszystkich osób, które gdzieś tam częściowo chociaż się interesują pewnymi sprawami, to jest po prostu znana dobrze, niestety. Ja tam tego tematu poruszać nie bardzo chcę, ale No normy to gdzieś tam po drodze dawno, że tak powiem, zostały brutalnie zamordowane i zakopane w lesie. Normy, które dotyczą właśnie przetwarzania, wytwarzania dobrej jakości wędlin i tak dalej. O, tutaj macie piękny obrazek, zobaczcie, jak prosiaczki liżą sobie sól. To nie ma tak, że świnki tego nie potrzebują, świnki też potrzebują soli. <laughs> I tutaj mają w formie zabawki. <clears throat> Widać bardzo wyraźnie, prawda? Ciamka, liże, oblizuje się, taka dobra. <laughs> Tak, takie właśnie szczególiki, porady i inne rzeczy. Ludzie, którzy po prostu od nas kupują zwierzęta, owce czy świnie, oczekują, iż po prostu zostanie im udzielone takie wsparcie, tak? Takie wsparcie właśnie w postaci takich porad i wytycznych, czego co robić, czego się wystrzegać i tak dalej. Bardzo dużo przekazuje się tych rzeczy no na kanale, tak? No po to też między innymi ten kanał powstał, po to, ażeby ludzi informować, żeby ludzie wiedzieli co, jak, do czego podejść. I uważam, że to jest dla mnie z korzyścią, bo to nie jest tak, że ja wam przekażę wszystką swoją wiedzę i nagle nikt się ode mnie nie będzie odzywał, bo już wszyscy będą mądrzejsi od książki. Nikt ode mnie zwierząt nie kupi, nikt ode mnie nie będzie chciał niczego słuchać. Nie, to tak nie działa. Ja, no, może to nieskromnie zabrzmi, ale ja zawsze będę do przodu o kilka, kilkadziesiąt kroków, dlatego że jestem stałym hodowcą z dosyć dużą liczbą zwierząt i u mnie dzieją się wszystkie możliwe, przewidziane przypadki, a więc zawsze tego doświadczenia będę miał niewymiernie więcej niż osoby, które tylko i wyłącznie o tym doświadczeniu będą słuchały. Także tak to się ma. <clears throat> No i chcąc ustrzec przyszłych hodowców, rolników regeneratywnych, przyszłych klientów, no muszę przekazywać te informacje jak najbardziej rzetelnie. W tej chwili temat hodowli pastwiskowej świń jest, że tak powiem, bardzo gorącym tematem, można by powiedzieć gorącym ziemniakiem, który jest przerzucany i podrzucany albo wyrzucany, dlatego że ludzie mają gdzieś tam <coughs> zakodowane w głowach, żeby nie pokazywać Przypadkiem tego, co się dzieje u nich w gospodarstwie bo ludzie będą wiedzieć, tak? Bo ludzie się będą śmiali, wytykali palcami i tak dalej. To ci wyszło, tamto nie wyszło. No oczywiście to, o czym wyszło, to ludzie nie zwracają na to uwagi, ale to, co nie wyszło, to kurde tak, to pierwsi wszyscy listę zrobią. No tak to wygląda. Rzecz polega na tym, ażeby... No kurczę, to jest kanał stricte rolniczy, mówiący o ekologicznej, regeneratywnej uprawie roślin, hodowli zwierząt w taki specyficzny, a nie inny sposób, taki właśnie, chodź, chodź, pastwiskowy. A, przy wodopoju. Jak w dziczy. <laughs> Walki o wodę. Żeby po prostu przekazać tą wiedzę. Wątek chyba zgubiłem. Chyba tak. <laughs> Nie, już wiem, dobra. Chodzi o to, że to jest kanał rolniczy i tu pokazujemy rzeczy związane z rolnictwem, tak? To nie chodzi o to, żeby komuś w życie zaglądać i tak dalej. I nie ma się pewnych rzeczy co bać. To nie jest tak, że kurde, wszystko nam w życiu wychodzi i każdy normalnie rozsądny, myślący człowiek doskonale o tym wie, że ten, co się śmieje, to wcale nie jest lepszy ani gorszy. Tak naprawdę może być tylko tchórzliwy, bo tylko ten, co nie ryzykuje, no nie popełnia większej ilości błędów, tak? Ten, kto nie ma hodowli owiec czy świń, może się ze mnie nabijać, że mi to nie wyszło, coś tam zrobiłem źle, ale no, jakim on jest autorytetem, jeżeli sam nie masz nawet świnki morskiej, tak? Tak naprawdę, no to wiecie, no trzeba mieć jakieś takie dystans do tego typu rzeczy. Także przekazywanie wiedzy jest dosyć ważne. Przede wszystkim no ja muszę jako hodowca, jako osoba, która podjęła się tego tematu, tego typu hodowli, właśnie świń pastwiskowych, które jest w naszym kraju no trudne ze względu na różne dziwne rzeczy i ludzi. No trzeba pokazywać, że to wychodzi, że to się udaje, że to jest możliwe, to jest legalne w 100% i nie zagrażające życiu i zdrowiu nikogo i niczemu. No to jest też forma promocji mojej, czy tam naszej działalności. No bo pokazujemy, jak to faktycznie wygląda, jak to może wyglądać, jeżeli chcielibyście się tym zająć.
Tak konkretnie, tak? Chcecie zaopatrywać siebie i swoją rodzinę właśnie w produkty pochodzenia takiego właśnie naturalnego, najbardziej zbliżonego do naturalnego. Tak, żeby to miało ręce i nogi. Kanał nasz powstał z myślą właśnie o promowaniu pewnych zachowań, pewnych procesów, jakie mogą zachodzić właśnie w hodowli głównie. Powstał po to, ażeby po prostu też reklamować to, propagować i reklamować, tak? Propagujemy tu pewne systemy, sposoby hodowli i reklamujemy oczywiście też swoje zwierzęta. To jest nasz kanał i po to został stworzony, żeby Wam pokazać, w jaki sposób można to hodować i nie jest to jakieś strasznie wielce skomplikowane, całkiem proste, fajne rzeczy. Wszystko jest do ogarnięcia, pokazuję na bieżąco i tak dalej, i tak dalej. No i chcąc być też rzetelnym stuprocentowo i żeby po prostu nikt potem do mnie pretensji nie miał, że a o tym nie powiedziałeś, nie? I tak dalej. Tutaj wszystko ładnie, pięknie, ale nie wszystko do końca wyjaśniłeś. No żeby Wam po prostu ułatwić pewne rzeczy. Przepraszam. Muszę też, zobowiązany jestem wręcz, jako osoba chcąca uchodzić za jakiś tam, powiedzmy, autorytet w tej dziedzinie. Ja się cały czas uczę. Ja przypominam, że ja o świniach naprawdę niewiele wiem. I tutaj to będę cały czas podkreślał, aczkolwiek na tyle jestem odważny, żeby tu mówić o tych rzeczach i pokazywać. Ale na pewno ludzie, którzy mają więcej doświadczenia w tym temacie, mogliby mnie tutaj zażyć w 3 minuty. <laughs> Ale ja tutaj staram się wprowadzić daną metodę hodowli, dopasować do danej sytuacji, do takiego modelu gospodarstwa, jaki jest po prostu najprostszy, najbardziej ekonomiczny, najmniej czaso i kosztochłonny. No i żeby tutaj ograniczyć właśnie straty i u mnie, i u Was, no to pewne rzeczy należy sobie powtarzać i przypominać. Także o błędach też będziemy wspominać, aczkolwiek nie dzisiaj.
No, za jakiś czas na pewno o tym, co tutaj nie pykło, wspomniemy, opowiemy, wytłumaczymy i wyjaśnimy. No. Także tak to wygląda. A propos właśnie takich porad telefonicznych i innych, bo tego jest naprawdę bardzo dużo. Bardzo dużo ludzi dzwoni, chcąc kupić od razu, tak jak wcześniej wspominałem, po prostu chcą, żeby im udzielać rad i porad. I to częściowo no, jest robione tak, jak człowiek zada pytanie, no to ja na to pytanie staram się po prostu odpowiedzieć. Ale też, no i tutaj, jeżeli chodzi o hodowlę owiec, o krzyżowanie, o prowadzenie genetyki, o wymianę baranów, o świnki, o to, o tamto. Chociaż w świnkach to o sposobie hodowli i o wielu takich aspektach z tym związanych mogę dużo na ten temat powiedzieć, ale jeżeli chodzi o takie sprawy zootechniczne przy świniach, no to ja się cały czas ciągle tego uczę. Zielony jestem. Tutaj to ja jestem w skarpetkach jeszcze, w lesie. Sam dzwonię po porady. Tutaj chyba się nikt nie obrazi na mnie, jak wspomnę, że tutaj dzwonię do pana Marka J. Już dzwoniłem, <laughs> dzwonię, piszę i też go proszę o porady. Pan Marek ma hodowlę właśnie świń złotnickich koło Poznania już od kilku lat i z wielkim sukcesem tą hodowlę prowadzi, aczkolwiek w budynkach, nie taką pastwiskową, no ale jednak gdyby chciał, to w jego wypadku nie jest to żadnym problemem, ażeby to wyprowadzić z chlewika na wolne wybiegi, ale po prostu nie każdy chce się użerać z urzędnikami, z płotami, z pastuchami i innymi rzeczami. No po prostu, no tak to działa. No i tyle. Film pokazujący, tam no, z instytutu był robiony, ale też i taki fajny kanał na pewno znacie, Rasy Staropolskie. Ja też bardzo, bardzo lubię oglądać. Od lat oglądam. <laughs> Dzięki temu kanałowi zakupiliśmy w swoim czasie kaczki staropolskie, bo po prostu one mi się bardzo podobały. No ale później one mi się niestety zaczęły gryźć z innymi hodowlami i musiałem z nich zrezygnować. Aczkolwiek bardzo fajna, przyjemna przygoda. I tam mnie po prostu zostałem zainspirowany przez ten kanał. W każdym bądź razie na kanale Rasy Staropolskie jest film o panu Marku i jego świnkach. I ja go tutaj postaram się wkleić.
Pod filmem. No także to tyle. Także takie podsumowanko, takie paplaninka o wszystkim i o niczym. Wojtas Puławski na pastwisko już sobie wyszedł. Spędzi tutaj ładnych kilka tygodni. Razem ze świnkami będzie przeprowadzany po kolei, po kolei. Tutaj na razie, no znaczy tak, tutaj mamy Wojtasa i trzy lochy. Także jedna jest, a gdzie dwie? No gdzieś poszły w teren, nie zgubiły się. Tutaj mamy 6 loch i ich potomstwo. W tym tygodniu, jutro, dokładnie jutro, będą wyłapywane pierwsze, najstarsze prosiaki. W weekend przyjeżdżają już klienci po zamówione zwierzęta, pierwsze odbiory będą. Będziemy też kastrować w wieku 2 miesięcy. Będziemy kastrować knurki, także to też taka ciekawostka, że tak powiem. Nie będę robił to ja, tylko będzie to robił weterynarz z pełnym znieczuleniem i tak dalej, żeby nie było. Też na ten temat coś tam nagram. Może nie sam proces, no, znaczy na pewno nie sam proces, bo będę wtedy zajęty, ale na pewno omówię. Omówię, wyjaśnię, wytłumaczę, tam będę tam na bieżąco, będę wszystko widział, że tak powiem, rękę na pulsie trzymał, więc coś w danym temacie powiedzieć będę mógł. No i oczywiście późniejsze jakieś tam wnioski, co z takiej kastracji wynika, plusy, minusy, błędy, czego unikać, a za co się chwytać. Także to będzie ogarnięte. Kolejna partia prosiaczków będzie pod koniec września, przełom września, października, też w wieku 8 tygodni. Lożki te trzy, od których zostaną zabrane maluchy. Maluchy. <laughs> Maluchy. <laughs> Takie maluszki. <laughs> Będą prawdopodobnie, będzie utworzona trzecia grupa, po to, żeby one się zasuszyły, czyli trzeba będzie je stąd zabrać, odizolować od tych trzech, z którymi są maluchy, żeby się mogły zasuszyć, ale jeszcze nie pójdą do knura, tylko żeby po prostu kondycję swoją podbudowały i one będą prawdopodobnie po odebraniu reszty tych młodszych prosiaków scalone z powrotem z tymi trzema, które zostaną teraz z prosiakami, i później ta szóstka będzie dopuszczana do knura w momencie, kiedy już wszystkie świnie, że tak powiem, osiągną odpowiednią kondycję. No bo te za mną jednak mają dużo lepszą kondycję niż tutaj te świnki, aczkolwiek te Naprawdę, no kurde, jedna, no ta kulejąca, to ona taka jest podpadająca, ale poza tym ona ma dobrą kondycję, oprócz tego, że kuleje. O tym jej kuleniu to też tam później sobie powiemy. Kulawieniu? Dobra, o potykaniu się też sobie opowiemy. I świnka taka, która normalnie chodzi, nic jej nie jest, to jest troszeczkę w takiej podpadającej kondycji. No ale poza tym nic się złego tutaj po prostu nie dzieje. No są maluchy, doją ostro, jest ich dużo, długo są z matkami. No i także <clears throat> takie rzeczy. Poza tym ta locha, no to jest ta locha, która ostatnia była wyproszona i ona ma po prostu 12 sztuk, więc tutaj nie ma też się czemu dziwić, iż jest, że tak powiem, mocno eksploatowana. No tak. Także tak. Co jeszcze? Tutaj będą odbierane, tu będziemy robić grupę, tutaj prosiaki do kastracji, lożki, aha, co jeszcze? No, z całości chcemy sprzedać w zasadzie, znaczy się, no chcielibyśmy, no w zasadzie są sprzedane prawie, że maksymalnie 10, 10, 20 prosiaków. Resztę zostawiamy sobie na tucz. Także to częściowo sprzedajemy do hodowli. To nam pokrywa koszty utrzymania, pasze i tak dalej, i tak dalej. No wszystko to, co koszty utrzymania loch po prostu, tak. Częściowo też zakupu, no od razu się to nie zwróci. No ale to jest bardzo fajna opcja. Część, wiadomo, część sprzedajemy, powiedzmy 1/3 prosiaków sprzedamy po to, żeby nam zwróciło to koszty utrzymania ich i matek przez okres właśnie ciąży i wykarmiania, dzięki czemu jakąś tam płynność finansową uzyskamy. Wróci część środków do nas, a resztę prosiaczków zostawiamy na tucz. Także tak to będzie wyglądało. No, jeżeli chodzi o tucz, no plusy i minusy. W tej chwili no, sytuacja na rynku zbóż jaka jest, no to większość ludzi się mniej więcej orientuje. No jest po prostu słabo, że tak powiem. No dla mnie jako hodowcy świń, początkującego hodowcy świń, ta sytuacja nie jest jakoś tam, może mnie tak bezpośrednio nie dotyka, bezpośrednio, dlatego że Dlatego, że po prostu my to wszystko przetwarzamy, to też jest troszeczkę inaczej. No. I nawet jak nam tego zboża będzie miało zbraknąć, no to taniej będzie kupić, czyli tam po prostu ta produkcja, wytworzenie tej wieprzowiny wyjdzie dla nas taniej, a summa summarum efekt ekonomiczny po prostu będzie wyższy. Także tak. No, tutaj już poruszyłem następny temat, o którym też chcę za jakiś czas wspomnieć, ale to nie wszystko w jednym. Właśnie takie coś o ekonomii też warto by było wspomnieć i wytłumaczyć i wyjaśnić, jak się bronić. Jak się bronić właśnie przed takimi wahaniami rynkowymi cen zbóż, mleka, czy tam mięsa wieprzowego. Wszystko da się ogarnąć. Trzeba tylko po prostu inaczej na pewne rzeczy spojrzeć i może nieco zmniejszyć swoje wymagania od życia i oczekiwania. <laughs> O tak to nazwijmy. Także tak, no to tyle. No wszystko się naraz nie da powiedzieć. Ja już się tutaj tak myślę, myślę i niepotrzebnie przedłużam. O, jeszcze wspomnę o tym, że właśnie o tego typu rzeczach, poradach, doświadczeniu właśnie będzie 29 października szkolenie organizowane przez Zaborski Sad. Też wkleję pod filmem, jakby ktoś był zainteresowany, jak tam organizatorce idzie z listą chętnych, to nie wiem, <laughs> ale że może są miejsca, może ktoś by chciał tam przyjechać, posłuchać, czegoś się dowiedzieć. Oprócz nas jeszcze będzie sporo różnych